Pierwsze pytanie, które chyba musi paść, jak się czujesz jako nowy mistrz?
Czuję się doskonale, yy, próbowałem sobie zawsze to przez ostatnie osiem miesięcy wyobrażać, ale jednak kiedy to wszystko przyszło, to jest to nie do opisania.
Mhm. Aslambek Saidov, jedna z najjaśniejszych postaci w K S W, bardzo ciężki do pokonania zawodnik, solidny. Jaka było, jaki był twój game plan i jak udało ci się go zrealizować?
Yy, Game plan był taki, jak i w pierwszej rundzie, czyli tam kto, kto widział, ten widział. Yy, A w drugiej rundzie takiej ogólnie nie, nie, ten, nie planowałem, <laughs> ale wyszło jak wyszło. Nawet dobrze znalazłem się na plecach z tego, jak było, co, co było widać, także lekko, to, to trochę po prostu nie poszło to, co chciałem w, po, po, po mojej myśli, ale udało się, także jestem zadowolony.
Czy w jakikolwiek sposób studiowałeś może materiał z pierwszej walki? Wiadomo, tam była kontuzja, tam jakby były rzeczy jakby absolutnie niezależne od ciebie. Czy może absolutnie puściłeś to w niepamięć i zacząłeś jakby pracować od zera?
Znaczy, oglądałem tą walkę, ale jak gdyby nie patrzyłem w ogóle, jakby walczył ze mną, tylko z kimś innym. Patrzyłem na jego ruchy, patrzyłem na to, jak, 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 się, jak się zachowuje, jak reaguje, ale nie patrzyłem pod tym względem, że on walczy ze mną, tylko po prostu patrzyłem, jak, jak, jak analizowałem walkę po prostu, tylko tyle.
Wiadomo, że może to nie do końca e, od ciebie zależy, ale jeżeli miałbyś wybierać, e, kto miałby być twoim następnym przeciwnikiem, kogo może chciałbyś, z kim chciałbyś się zmierzyć, to kto by to był?
E, chciałbym się bić z jakimiś, nie wiem, może byli, byłymi zawodnikami U F C. Bardzo bym chciał, a, ale jeżeli to po prostu jest jakieś za duże moje wymagania, to po prostu chciałem się z kimś bić z zagranicy. I już wtedy obojętnie z kim. I jeden pies.
Klatka, czy może jednak ring? Co dla ciebie lepsze?
Klatka, klatka. Ja wolę klatkę, mogę zastosować parę sztuczek. <laughs> E, także podoba mi się, jest o wiele bardziej bezpieczna i jest większa. Także jestem zadowolony z klatki.
Hipotetyczna sytuacja. E, Dana White zobaczył twój fenomenalny występ dzisiaj, dzwoni. Chcemy cię w U F C, co robisz?
Znaczy to już nie ode mnie zależy, to już zależy też od tutaj chłop, <clears throat> Maćka i Martina, zależy to od mojego menadżera, zależy to od mojego sztabu całego trenerskiego. Jak byliśmy w All Starsach, to już padały takie propozycje, także no nie wiem. Tylko to od tego zależy. Na razie jestem w K S W i jest mi tu dobrze.
W tak młodym wieku osiągnąłeś tak wiele. Co jeszcze cię czeka? Jakie są perspektywy? Jakie są twoje plany, pomysły na przyszłość?
Yy, mam parę takich bliskich osób właśnie, którzy, które wyobrażają sobie mnie za pięć lat i ja się boją. <laughs> To może być, także zobaczymy.